Jesteśmy w miejscowości Craster, czy Craster się też czyta. Idziemy do zamku Bambaroro, tak? Tak, nie wiem, czy to dobrze wypowiadamy, bo to jest ciężkie słowo.
Na D, nie na B.
Pokaż serce.
Pokażę ci serce.
Dunstanburgh, tak, ja mówiłem Dunstanburgh.
Tak.
No i to jest, o, to jest o około dwóch, trzech mil stąd. No i dla nas wyzwanie, musimy... Oczywiście posililiśmy się tutaj w sąsiedniej budce sandwichem z tego skrabów i mamy herbatkę.
Sandwichem
Pijemy herbatkę i zaraz będzie wyruszenie. Tu jest taka miejscowość e, Craster, czy Craster się to czyta. No i, i tu przez to musimy, miejscowość musimy przejść i zaraz będzie zamek na tym całym Bamberoro, tak? Chyba to się dobrze wymawia. I tam zwiedzimy zamek i wam nagramy coś, e, co was może zainteresuje.
tu angielskiego.
Tak, budynki z kamienia, tak jak mówi Gosia.
<clears throat> Nieodzowny element krajobrazu angielskiego.
Yy, tak, tak.
I morze. No to fajny widok.
Tak.
Ładne kwiatuszki ludzie mają.
No.
Ogródeczek.
No i tam widać z daleka już morze, łódeczki.
No.
Także zwiedzamy.
Już czuć to morze.
Dokładnie, już czuć to morze.
Nie.
No patrz, jakie są ciekawe tam widoki, zobacz.
Tu jeszcze kwitną kwiaty, to ta stwarza taki klimat jakby jakiś tam.
No. No. Dokładnie.
No, państwo, co nam drogi.
Mhm. Mhm.
To schodzimy w dół? Nie.
Nie, tam chyba idziemy w
To idziemy, nie? No teraz jest taki odpływ, bo zapewne też tu zobacz, że jest woda.
Tak, tak.
No ciekawe miejsce, każde inne.
Każde miejsce jest inne, ciekawe.
Oczywiście lody tam sprzedawane są.
Lody, tak, lody jak widać. Widać, że nadmorskie klimaty. Informacja do zamku. Jak tu można, jakie są godziny otwarcia. No już zamek widać z daleka. Zaraz do niego dotrzemy. Duże wyzwanie dla nas także.
Drogę.
W drogę.
A zobacz, jakie tu domy. Tu nie mają firanek jakiś tam, mają takie rolety.
No, dom. Mhm.
Wszystko prosto, nieskomplikowanie.
No tak. Tak.
Aha, bo tu mamy.
Mhm. Przełożyliśmy kamerę na gimbala. Będzie nam prościej można nagrywać. Mamy drogę już do zamku.
Tak wygląda angielskie wybrzeże.
Angielskie morze. No, jest dzisiaj słonecznie, przyjemnie. No i oczywiście, jak to powiedzieć, krowy z daleka się pasą też. Gosia pozdrawia wszystkich. Idziemy do...
Pozdrawiam.
Pozdrawia. Idziemy do zamku.
Hello.
Fine, we need two tickets for...
Yeah.
Righty ho. Um, you're not members of English Heritage or National Trust?
It tells you what's happened through the centuries,
No, we, we haven't,
No.
That's okay.
this first
<laughs>
condition it is in now,
time.
Righty ho, fabulous.
and it takes you right up to the first and second.
Um, so
Że takie były.
No jesteśmy w środku tej wieży. Teraz wyjdziemy na górę. No są takie strome dość schody. Jak tu widać w środku, o, jak tak to wygląda. Resztki. Obejdziemy wokół. No i wchodzimy na górę po schodach. Poznajemy, o, tu już tu ciemno jest, widzimy. Ale będą może jakieś atrakcje z góry. No widać to z góry, widok jaki to jest. Tu nawet, Gosiu, z tej strony jest wejście, widać. No wieje to nawet. Nie, tu jest, tu jest takie zejście do dołu, wiesz, o. Atrakcja. Idziemy, Gosiu? Jeszcze wyżej. Okay.
No widać, trochę wieje. No. Jest wiecznie, ale przyjemnie możemy z góry sfotografować. No tam mamy, jak widać z daleka. Może nie wy widzicie, ale my na pewno widzimy owce. Cała sfera owiec. Żółty, taki niespotykany.
Tak.
No.
Widzieliśmy ten mech przy kamieniach przy brzegu morza.
Tak, tak. Okej. Teraz widzimy z drugiej strony zamek, od, od tej plaży piaszczystej. Chcieliśmy się tu udać z Gosią. No też bardzo fajnie. No tu widać same takie skały są na... Pójdę troszeczkę. Sam kamień, nie ma piachu, tylko sam kamień. Dlatego dużo tu budowli się budowało z kamienia, bo kamień był na wyciągnięcie ręki.
Tam taki już inny y, teren kamienisty, takie
Tak, taki jest inny, inny ten, ten. No tu jest dużo kamienia, jak widzicie, tylko taki ciemny ten kamień.
ukształtowane.
Podejrzewam, że tu jest ciemne, to tam jest, to morze aż dochodzi, jest, jest przypływ, bo jest taki zaglonowane.
To co, one były jeszcze takie mokre były?
Yy, to znaczy, no glon go podejrzewam pokrywa, że ono jest ciągle takie, wiesz, myślę, że tu przypływa.
No to jest mini pole golfowe. Zobacz. No.
No tu jest miejsce na golfa.
Takie mini pole golfowe.
Yy, mini pole tam pa, panowie grają oczywiście. No stawimy długo, bo to wybierzemy się na cejdzie i obejdziemy tą trasę.
Tak, musimy sprawdzić dokładnie ile, jaki to jest dystans do pokonania.
Tak, bo bo tam maga, masz Gosia tą reklamę tego, chyba tam jest, prawda? Z tego sklepu to wzięliśmy, prawda? Wzięliśmy.
Tak, ale tej mapy dokładnie z tą trasą to nie.
Aha, nie masz.
Ona do zakupu.
Yy, tu taki bunkier zauważyliśmy, to chyba był wykorzystywany podczas wojny, bo są takie okienka chyba strzelnicze. No i tu dużo pól golfowych jest, o wreszcie mewa. Yy, tam widzę jedno pole, drugie, tu jest trzecie pole golfowe. I tu pomału ta plaża kamienista przechodzi nam na piaszczystą. Kończy się pomału kamień, a zaczyna się piasek. Chwilę jeszcze nad morze. Widać, ono się tam rozciąga bardzo do daleko. Tu ten kamień nasz, który się kończył. Glony, nie glony. Można się zrelaksować.
Także ciekawe miejsce. Pokażę wam wokół, jak to wygląda. I morze, i zamek. No przyjemnie. No, tam były owce, tutaj jest się krówki pasą. No jest tego dostatek wszędzie. Chcieliśmy coś zje-, chcieliśmy coś zjeść z Gosią, ale tu taka nie bardzo jest. To jest piwiarnia piwa, tu jest, tu jest jakaś wędzarnia ryb, ale też zamknięta. Idziemy dalej, coś szukamy.
Tak mi zapachniało tą wędzoną rybką.
No, tam widzę, będą ryby, ale no nie możemy tego.
Apetitu.
Pójdziemy dalej, Gosiu. A to jest ten otwarta ta kaw-, kawiarnia. Zobaczymy. Tu poznajemy miejsca, a nie wiemy jeszcze, co możemy. Tam jest galeria jakaś, tak, open galeria. No ale to nas nie interesuje. Dali coś? Hi.
A można tam coś zjeść?
Ok, open.
Tylko słodkie.
Ok, no.
Sweet.
Aha. Hi. It's closed or open? Open, yeah? Gosia, no. Byliśmy na kawie, na ciasteczku. Chcieliśmy coś zamówić do tego, do jakiejś zupy, ale nie było. A więc o, niestety na kawie jesteśmy chowani dzisiaj.
Tutaj wchodzimy do galerii. Dbają o pieski,
Ładne takie, ładne. Takie upominki takie właśnie z tego miejsca, gdzie można coś sobie nabyć, kupić.
koraliki.
O.
No tak, że ta, taki obraz, za taki obraz zapłacimy tylko sześćset pięćdziesiąt funtów.
Warto wstąpić, zobaczyć. No,
Ten już jest droższy, bardziej nasycone kolory siedemset pięćdziesiąt.
no, no,
To już takie bardziej intensywne kolory dziewięćset funtów.
funtów także, no. To nosi od tysiąc sto pięćdziesiąt.
A tutaj już takie tysiąc sto pięćdziesiąt funtów, proszę Państwa.
Kwestia od budżetu, jak ktoś się czuje.
No artysta.
Tu jest ten nasz zamek tu ujęty, tak jest, ukradkiem jest to.
Tak, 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 tak.
Hmm? I ryba jest.
No i tu widać zamek z tego miejsca.
Tak, bardzo ładnie widać z daleka. No tutaj, tutaj jeszcze Gosia pokaże.
No, tak jak czytałam, to jest jedno ze stu najbardziej atrakcyjnych miejsc na y, piesze wycieczki y, w Anglii, nie?
Tutaj łódeczki z góry. No bardzo fajne miejsce i to jakby ktoś miał em, trochę czasu i nie miał co z nim zrobić, to na weekend to stworzyć sobie grupę i można się wybrać.
Także